Cześć, witam Was w drugim odcinku programu Star-y ale jary, w którym opowiem Wam o tym, jak stałem się szczęśliwym nabywcą Stara 660 M2. Opowiem Wam o losach tego samochodu oraz o tym, jak doprowadzić do tego, aby założyć żółte blachy na taki zabytek i co się z tym zwiąże, jaką procedurę całą trzeba przejść, aby takie żółte tablice pozostały na samochodzie. Jakie są minusy i plusy posiadania zabytkowego samochodu. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, udałem się do firmy Tompol, gdzie przeprowadziłem taki rekonesans. Znajdują się tam samochody sprowadzane z wojska. Podjąłem taką decyzję, że jednak sam nie będę uczestniczył w przetargu, wykorzystam do tego firmę. Są to też pewne oszczędności z uwagi na to, że koszty transportu odpadają. Gdy zdecydowałem się po oględzinach na zakup tego samochodu, zapłaciłem zadatek. Było to 17 grudnia 2018 roku. Później ten samochód został mi dostarczony na lawecie pod dom, gdzie samochód wjechał na podjazd. Uiściłem całą okrągłą kwotę, nie będę mówił ile, była to cena przyzwoita, być może nieokazjonalna, ale uczciwa. Ciężko jest, kupując samochód, wszystko sprawdzić dokładnie, jak działa. Możemy sprawdzić, że silnik pracuje równo. Okazało się, Gdy samochód zdecydowałem, że trafi do firmy Autobox, gdzie zostanie naprawiony, został tam przetransportowany i w wyniku takich pierwszych oględzin wyszło, że jest brak hamulcy, gdzie została ta usterka i naprawiona, zostały wymienione wszystkie płyny eksploatacyjne i zacząłem od czyszczenia zbiorników. Aby układ paliwowy był czysty, nie było żadnych zabrudzeń, niepewności, to zacząłem od czyszczenia układu paliwowego. W międzyczasie wyszła wada jeszcze gaźnika, był wymieniony nowy gaźnik w samochodzie założony. Następnie uszczelniony układ hamulcowy i wymiana pompy hamulcowej. Dzięki pomocy pracownikom firmy Autobox Innovation w Starachowicach samochód ten był już gotowy na zlot legendy Stara w Starachowicach, który odbywał się pod koniec sierpnia i początek września tego roku. Star 660 M2, czyli modernizacja już druga tego samochodu i fabrycznie ostatnia. Były jeszcze modernizacje M3, które już nie były wykonywane w Starachowicach, były wykonywane w Oświęcimiu. Jest to sala przedoperacyjna, rok produkcji 1971. W trakcie, gdy samochód był w naprawie, ja poczyniłem zabiegi, które pozwoliłyby mi zarejestrować ten samochód. Udałem się do rzeczoznawcy, gdzie zrobiono mi białą księgę takiego samochodu. Z uwagi na to, że starałem się o to, aby ten samochód był samochodem zabytkowym i posiadał żółte tablice. Ten dokument wygląda właśnie w taki sposób. Jest opisany dokładnie z dokumentacją również zdjęciową. W trzech egzemplarzach jest ta dokumentacja z opisem samochodu przez wyznaczonego rzeczoznawcę biegłego, który również wystawił taką ocenę techniczną pojazdu, certyfikat i na bazie tych otoż dokumentów już dalej mogłem się starać o to, aby ten samochód stał się powoli zabytkiem. Jeszcze dodam, jeżeli kupujecie samochód z firmy, która się zajmuje zawodowo takim handlem samochodami militariami z wojska, również będziecie zwolnieni z opłaty podatkowej i to też jest pewna forma oszczędności. Jest tutaj dokumentów kilka, które świadczą o tym, że ten podmiot ma zgodę na to, aby świadczyć właśnie taką działalność.
W tym jeszcze miałem transport na lawecie, była to dodatkowy plus, gdzie zaoszczędziłem na koszcie transportu samochodu pod dom. Tym bardziej, że samochód nie ma tablic rejestracyjnych, jest wyrejestrowany, no i jedyna droga tego samochodu to właśnie ta droga na lawecie. Wracając do dokumentów, mam certyfikat, mam białą księgę i co się dzieje dalej? Wysyłam do Świętokrzyskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. Akurat tutaj wysyłałem do Kielc z mojego regionu taki druczek, gdzie proszę o włączenie do ewidencji ruchomych zabytków mój pojazd. Następny dokument, który musimy wypełnić. I później otrzymujemy takie pismo od konserwatora zabytków, że ten pojazd jest włączony właśnie do tego rejestru i samochód już w literze prawa nie jest moją własnością, a jest własnością państwa. Otóż w tym dokumencie jest szereg obwarowań zapisanych w poszczególnych artykułów. Artykuł 5, 28, 51, 107a o ochronie zabytków, gdzie zobowiązuje mnie do tego, abym za każdym razem informował o wszelkich zmianach, czy to w samochodzie, na przykład jeżeli bym chciał odświeżyć lakier, pomalować samochód, czy chciałem samochodem pojechać za granicę, czy dokonać sprzedaży tego samochodu, za każdym razem muszę to instytucję o tym fakcie informować. Jakie są plusy tego, że mamy samochód na żółtych tablicach, jest samochodem zabytkowym? Możemy nie opłacić OC samochodu na cały rok, możemy ten samochód okresowo sobie ubezpieczać. Jak wyglądała sytuacja natomiast w ubezpieczalni, gdy się dowiedziałem? Słuchajcie, otóż z tymi dokumentami udałem się do Wydziału Komunikacji w Starachowicach, gdzie otrzymałem tablice tymczasowe T1, aby pojechać na badanie techniczne samochodu, ale żeby też udać się na to badanie techniczne, złożyłem te dokumenty, wydano mi dowód tymczasowy, za który musiałem zapłacić 60 zł za tablicę. Później udałem się do PZU, gdzie oświadczono mi, że no niestety mój samochód ma te jedynki, dlatego ten samochód będzie tutaj pewna nieścisłość. Miałem problemy z tym ubezpieczeniem tego samochodu, udałem się gdzie indziej, do innej ubezpieczalni, w końcu udało mi się ten samochód ubezpieczyć.
I chodzi o to, że w PZU, czy zabezpieczacie na miesiąc, czy ubezpieczacie na cały rok, płacicie taką samą kwotę 540 zł, także tak naprawdę de facto opłaca się ten samochód ubezpieczyć od razu na cały rok, bo cóż z tego, że my sobie ubezpieczymy na miesiąc, jak to ubezpieczenie wychodzi tyle samo, co na cały rok. W innej ubezpieczalni natomiast zapłaciłem niecałe 100 zł, 70 chyba 5 czy 8 zł za miesięczne ubezpieczenie i tym samochodem pojechałem na przegląd. Aby jednak taki przegląd uzyskać, trzeba wypełnić 71 pytań, odpowiedzieć na 71 pytań u diagnosty wyznaczonego, który ma uprawnienia do tego, wypełnić taki kwestionariusz z tymi pytaniami bardzo szczegółowymi odnośnie samochodu. Bardzo dobrze mieć wtedy dokumenty przy sobie, nie tylko białą kartę czy opinię rzeczoznawcy, ale też mieć po prostu tego samochodu instrukcję, którą również posiadam, bo zakupując samochód taką instrukcję poprosiłem, czy nie mają koledzy i koledzy mi dali instrukcję do tego Stara. Bardzo mi się przydała i w tym momencie, jak zarówno w innych momentach, gdzie zapoznałem się z instrukcją i obsługą tego samochodu, który jest samochodem archaicznym, manualnym, gdzie nie zawsze będziemy wiedzieć, jak pewnymi operować tutaj rzeczami w tym samochodzie. Dlatego taką instrukcję jest warto przy zakupie posiadać bądź zdobyć już wcześniej, jeżeli ten samochód nas interesuje. Tak więc na tablicach rejestracyjnych T1 z ubezpieczeniem OC udałem się gotowy samochodem na zlot Legendy Stara w Starachowicach, gdzie mogłem pierwszy raz tak naprawdę przejechać się tym samochodem tak troszeczkę dłużej.
Niesamowite wrażenia, duża satysfakcja i duma i sama przyjemność siedzenia w tym samochodzie, prowadzenia samochodu dosyć archaicznego, bez wspomagania, bez synchronizacji skrzyni biegów, ale za to z pełnymi, sprawnymi tutaj napędami, również terenowymi, samochodem wojskowym z wielką, bogatą historią, dorobkiem wielu ludzi i konstruktorów. Również wielu wyczynów podróżniczych różnych ludzi, w tym mojego przyjaciela Dobiesława Walkowskiego, który również takim Starem przejechał Saharę czy góry Afganistanu i inne regiony świata. Po zlocie samochodu wyszły jeszcze inne mankamenty, mianowicie układ chłodzenia, pompa wody nieszczelna, wyciek z pompy wody, awaria układu hamulcowego. Jest to nieuniknione, bo samochód po wielu latach stania, być może gdzieś na parkingu wojskowym, sporadycznie używany, bo to jest zabudowa szpitalna, ile ten samochód mógł przejechać w tym wojsku, myślę, że niewiele kilometrów. Wychodzą takie rzeczy, trzeba się z tym liczyć i następnego dnia, można powiedzieć, po zlocie samochód z powrotem wraca do autoboksu, gdzie <laughs> znowuż jest naprawa tego samochodu, usuwanie usterek, pozyskiwanie części i tutaj części pozyskiwane były z Allegro. Nie ma z tym większego problemu jeszcze w chwili obecnej, są części dostępne i tanie. Koszty tego samochodu, aby ruszyć w nim w drogę, no to z kosztem zakupu, z kosztem przerejestrowania, ubezpieczenia, myślę, że jest to koszt 11,5 tysiąca złotych i o tym mogę powiedzieć. Czy dużo, czy mało, to jest kwestia względna. Każdy Kierując się własnym budżetem, może pomyśleć, czy warto i dlaczego trzeba zastanowić się, dlaczego kupuje się taki samochód. No, wiadomo, że z pewnością chcemy występować na różnych zlotach i ten samochód sprawdza się, bo nikomu nie umknie uwagi. I gdy mamy tak właśnie otóż sprawny samochód, już w pełni gotowy, po pierwszych jazdach próbnych, no kończy się ta tablica tymczasowa, udajemy się do Wydziału Komunikacji, aby zdobyć żółte tablice. Od nowa cała procedura, wypełniamy wszystkie dokumenty, składamy wszystkie dokumenty, które mieliśmy do tej pory w załącznikach, uiszczamy opłatę oczywiście za tablice rejestracyjne, za nalepkę na szybie i później proces rejestracji, który też jest długi i czasochłonny. Bardzo panią pozdrawiam w Wydziale Komunikacji, która powiedziała, żebym już więcej takimi <laughs> gratami do niej nie przychodził. Na pewno do pani przyjdę jeszcze raz, bo powiem państwu szczerze, że to nie jest mój ostatni Star prawdopodobnie, bo człowiek się tym zaraża. Jest to fajne. Jest to przyjemny zapach w tym samochodzie, jest wielka satysfakcja z prowadzenia tego samochodu, jest po prostu zarąbisty fan. Polecam każdemu. To co? Zapraszam na przejażdżkę. Klemę przerzucimy na zapłon włączony. Luz. Przełączamy stacyjkę, sprzęgło i starter w lewej ręce z przycisku. Posłuchajcie sami tego silnika. Już dziś zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym będę prezentował ten samochód, jak również inne pojazdy, między innymi Stara, który był szykowany na rajd Paryż-Dakar. Jak się okazuje, jest to Star Unistar A244, tak przynajmniej widnieje w dokumentach, napęd na 4. Jest to zagwozdka do rozwikłania w dalszych naszych dywagacjach. Jak również zapraszam do obserwowania moich poczynań Starem 660M2, gdzie będę starał się przybliżyć sylwetkę tego samochodu w terenie, pokazać jego właściwości i do zobaczenia.